Witajcie na moim kanale Rolnik Pracuje. Po szczegółowej prezentacji, którą możecie obejrzeć na moim drugim kanale Rolnik Szuka, przechodzimy do testu maszyny. Dalej ciągnik 6140M. Zaczepiliśmy taki oto sprzęt do niego i za chwileczkę szczegółowo będziemy pokazywać, co się dzieje podczas tego mojego skromnego testu. Ale najpierw musimy skrócić łącznik centralny. Okej, powinno być dobrze. No i będziemy powoli ruszać. Przede wszystkim musimy sobie ustawić prędkość, z jaką będziemy się poruszać. Załóżmy, że będzie to, no, wstępnie 6 km na godzinę, żeby dobrze ustawić maszynę. Jadę tutaj w pierwszym zakresie, czyli tym moim roboczym. Kierunek jazdy do przodu, gaz do pełna i 6 km na godzinę, bez względu na to, jak głęboko wciskam gaz. Maszyna pracuje jak trzeba. Mogę sobie ustawić gaz ręczny. Nie przekroczy mi oczywiście 6 km na godzinę. Maszyna pracuje, wydaje mi się ok, więc następny przejazd będzie to programowanie ścieżki przejazdu, czyli prowadzenie równoległego AutoTrac, tak abyśmy nie musieli już kierować. Czas na wyznaczenie ścieżki prowadzenia. Wchodzimy w menu, szukamy autotracka. Jest to AutoTrac uproszczony. Z prezentacji dowiecie się więcej, jak to się tutaj wszystko ustawia. Ja sobie już przechodzę do konkretnych funkcji, które mnie interesują. Zaprogramuję sobie na ścieżce pierwszej mój przejazd. Będzie to ustawienie punktu A i B. Ustawiam A, opuszczam sobie maszynę i jadę sobie kawałek prosto. Nie mam tutaj żadnej granicy. Mogę sobie spokojnie za chwilę kliknąć punkt B, by wyznaczyło mi prostą i już według tej prostej będę się przemieszczał. Zatrzymuję się, klikam B i już mam linię prostą. Kierunek jazdy do przodu. Do tego przycisk AutoTrac. No i już kierowanie mam z głowy w tym momencie. Prędkość jazdy około 10 i lecimy. No dobrze, nadchodzi czas uwrocia, więc kierownica na dół. Podnosimy sobie narzędzie.
Przejmujemy stery, zawracamy, nie będziemy jechać przejazd przy przejeździe, bo jest to bez sensu, musielibyśmy cofać. Zrobimy sobie co drugi przejazd. Myślę, że już mogę nacisnąć prowadzenie i opuścić maszynę. Wcześniej było tutaj jechane top-downem, także jest dość miękko i możemy spróbować, ile jest w stanie pojechać ten ciągnik, bo na pewno dzięki tej przekładni nie zadusimy go, wywołując prędkość oczekiwaną na poziomie na przykład 17 km na godzinę. Ciągnik już nie jest w stanie jej osiągnąć i jedzie 13, 12, 11. Teraz wyjechaliśmy trochę na twardsze, ale wiele to nie zmienia. Obciążenie jest znaczne, ciągnik jedzie około 12 km na godzinę. 3-metrowy agromasz Gruber. Musimy zmienić trochę wysokość podnoszenia, ponieważ jest to zdecydowanie za wysoko. Mam dwie możliwości, żeby to ustawić w komputerze pokładowym. Mogę wejść przez menu zielonym przyciskiem i wyszukać ustawienia trzypunktowego układu zawieszenia, bądź szybko przejść do tego ustawienia za pomocą przycisku. I tak zrobię. I już widzę, że mam maksymalne unoszenie do góry 100%. Pokrętłem zmniejszę sobie. W czasie rzeczywistym widzimy, że już ta wysokość się reguluje. Także myślę, że spokojnie wystarczy taka wysokość i taką wysokość zostawimy i mamy już ustawione. Szybkość opadania też jest ważną sprawą, żeby ta maszyna nam za szybko nie opadała, nie działo się to za gwałtownie. Również możemy to ustawić. Zrobimy na 3,5 w skali 5. Myślę, że będzie to ustawienie optymalne. A nie, jest jeszcze troszeczkę gwałtownie, więc ustawimy na 2. Zobaczmy, jak to wygląda. No już opada powoli. Jest dobrze, ruszam dalej. Przejechaliśmy trochę w inne miejsce. No i wyznaczę sobie znowu ponownie ścieżkę. Także wchodzę szybko w autotraka. Ustawimy nową ścieżkę. Punkt A. Mamy też możliwość wybrania w sumie ustawienia A plus kurs, czyli w tym kierunku, w którym pojadę, będzie już ustalona ścieżka. Także na jedynkę, na dół i ruszam. Nie muszę korzystać z ustawienia punktu A i punktu B. Mogę również ustawić punkt A oraz automatyczne B. Wystarczy, że przejdę tutaj w trzecią pozycję, ustawiam A, kontynuuję jazdę, punkt B zostanie ustawiony automatycznie po przejechaniu odpowiedniej odległości. Tak więc ruszam, przyspieszę. Punkt B został już ustalony, włączam autotraka, nic mnie nie interesuje. Ustalam sobie 10 km na godzinę i już pracuję. Za chwileczkę będę miał uwrocie.
Tak więc dobrze, podnosimy maszynę, a wracamy. Musimy jeszcze ustawienie zmienić, a jest to ustawienie szerokości roboczej. Troszeczkę tutaj mieszałem w ustawieniach, dlatego teraz muszę wrócić i z 4 metrów, które ustawiłem, ustawić na 3. Szerokość ścieżki 4 metry ustalamy na 3 metry. I jedziemy przejazd przy przejeździe. Przejeżdżamy sobie kolejną ścieżkę, opuszczamy. Tak więc seria ciągników 6M wyposażona w prosty autotrac. Nie możemy wyznaczać ścieżek krzywych, ale proste myślę, że w zupełności każdemu wystarczą. Przejedziemy sobie jeszcze w kolejny przejazd. Mamy taką możliwość, że wjedziemy co drugi i pracujemy dalej. Przekładnia AutoPower w ciągnikach John Deere może być już zastosowana od 90 koni, czyli model 6090M może mieć już przekładnię bezstopniową, co nie jest oczywiste na rynku ciągników, dlatego zwracam na to uwagę. W każdym momencie mogę sobie dostosowywać prędkość pokrętłem na dźwigni przekładni, mogę sobie zwolnić do uwrocia, podnieść maszynę. Wjeżdżam w kolejną ścieżkę, opuszczam, a i znów mogę sobie przyspieszyć do 10, tak jak wcześniej. No to teraz troszeczkę innej perspektywy. AutoTrac prowadzi. 7.2 sobie leci. Jak widzicie, mechaniczne wyjścia w tej 140 MC mogą być elektrohydrauliczne, w sensie sterowanie zaworami. Tak jak już mówiłem, że jest auto power, ale wam teraz pokażę. Tutaj zejdziemy z gazu, podniesiemy maszynę i że mogę sobie właśnie tym pokrętłem ustalać zadaną prędkość jazdy. Wygodne, do pola jedynka, wylatuje w transport, zmienia mi się na maksymalną 42, jest to maksymalna tutaj, jaką można ustawić. No i co? Puścimy kierownicę, zawrócimy, może przełączymy jednak jedynkę, żeby mi się to za mocno nie rozpędzał. I ustawiam się w kolejną ścieżkę, teraz przy tej, przy której jeździłem. Tutaj ścieżka już mi się narysowała. W tą sobie wjadę. Może trochę ustawię się krzywo, żeby było widać. Włączyłem. Kierownica nie kręci się, ale hydraulika czuwa nad skrętem. Już się ustawił. Opuszczam i ruszam. Obroty 1630. Jak widać, mało AdBlue w zbiorniku, ale ciągnik jedzie. I tak wygląda praca nową serią 6M. AutoTrac, bezstopniówka. Myślę, że wypas. Totalny wypas.
Kierunek jazdy do przodu już włączony, kierunek jazdy do tyłu włączony, neutral oraz pozycja parkingowa elektrohydrauliczna również. Dźwignia wraca ze względu na to, że mogę sobie również tą dźwignią od sterowania ładowaczem zmieniać kierunek jazdy. Jest tu taki magiczny przycisk, którym również zmieniam kierunek jazdy, jak widać F, R, F, R. Lecimy. Kierunek do przodu, ścieżka i opuszczamy. A na koniec krótka przejażdżka RX-em na gąsienicach, uślizg 2%, 1, 0. Podobno na identycznym kołowcu mielibyśmy tutaj cały czas około 5 uślizgów z tym top-downem. A tak mamy mały uślizg, tak? Jednak gąsienica, powierzchnia styku z podłożem mega duża, co przekłada się na uciąg. Zawrócimy sobie, zechodzimy obrotami. Zaprogramowane podnoszenie na jedynce. Przepraszam, na dwójce. No i możemy sobie teraz zawrócić. Tutaj ustawiam sobie prędkość zadaną maksymalną. I tak to się jeździ ciągnikiem na gąsienicach, tak samo jak każdym, tylko że w ogóle z innym uciągiem. Test tej maszyny może nie był bardzo szczegółowy, ale serdecznie zapraszam Was, tak samo jak na początku, na film z prezentacji tego ciągnika, gdzie szczegółowo opowiedziałem o wszystkich elementach sterujących tego ciągnika. Zajrzałem pod maskę, zajrzałem z tyłu, wszystkie elementy zostały omówione, więc kanał Rolnik Szuka i film prezentacja ciągnika John Deere 6140M. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!